Hej, dzisiaj kolejny drugi odcinek z serii zamienników kosmetyków MAC. I coś Wam chciałam powiedzieć, tak mi się to nasunęło, jak myślałam sobie właśnie o tej serii ostatnio, że chciałabym, żebyście rozróżniały troszeczkę tą serię od serii Tanio Drogo, która pojawia się na moim kanale makijażowym, do którego macie link na dole. Seria Tanio Drogo pokazuje zamienniki produktów i nie zawsze to jest tak, że ja idealnie zamieniam kolor, ale na przykład zamieniam, skupiam się na konsystencji, skupiam się na wykończeniu, na trwałości, więc szukam pod takimi kątami zamienników produktów różnych marek drogich. Natomiast w tej serii na tym kanale zamienników MAC chciałabym się bardziej skupić jednak na kolorze, bo o ile oczywiście są, ja będę poruszać kwestie wykończeń, kwestie trwałości i takich innych dupereli, ale jednak myślę, że jeżeli chodzi o kolor i znalezienie duplikatu koloru kosmetyku, który występuje w ofercie MAC, to to jest jednak najistotniejsze, bo no tak mi się wydaje, tak sobie wymyśliłam. Mam nadzieję, że się ze mną zgodzicie. Dzisiaj na tapecie szminka, jedna z kultowych szminek, która z tego co kojarzę weszła kiedyś w serii limitowanej i ponieważ została tak ochoczo wykupiona przez Amerykanki, firma postanowiła wprowadzić ją do stałej oferty. To jest szminka, która nazywa się Candy Yum Yum. Jest w takim absolutnie neonowym, różowym kolorze o wykończeniu matowym całkowicie. I to jest taki kolor, który by się mógł kojarzyć z latem, mógłby się kojarzyć trochę z Nicki Minaj, natomiast pomimo tego, że dziś jest 2 grudnia, <laughs> to chciałam Wam tą pomadkę pokazać, bo myślę, że to będzie taka seria, do której ludzie będą wracać i odtwarzać ją z playlisty, więc myślę, że tutaj czas nie ma większego znaczenia. Zresztą co za różnica, kiedy się nosi taki kolor, czy zimą, czy latem, to tylko zależy od nas. Nie dajmy się ograniczyć trendom i porom roku. Słuchajcie, szminki matowe, szminki w ogóle z MACa, a już w ogóle matowe, są diabelnie trwałe. Po prostu nie da się tego inaczej ubrać w słowa. To nie są jakieś takie typowe prolongweary czy stainy, natomiast są to szminki, które utrzymują się na ustach godzin kilkanaście. Jeżeli oczywiście nie dajemy im powodu do tego, żeby zeszły na przykład jedząc jakieś tłuste, coś tłustego. Natomiast jeżeli normalnie, nie wiem, jemy, pijemy, mówimy, chodzimy, normalnie użytkujemy <laughs> naszą twarz, to te, jak to zabrzmiało, to te szminki utrzymują się, słuchajcie, na naszej buzi mniej więcej około, no nie wiem, z 8 godzin. Naprawdę, nawet jak one zaczynają schodzić, to one tam są, dlatego że one są długotrwałe, one zasychają. Oczywiście są niekorzystne dla ust, trochę je przesuszają, trochę podkreślają, jeżeli są spierzchnięte, natomiast no coś za coś. Ja myślę, że jeszcze nie ma na rynku takiej szminki, która jednocześnie by była mega nawilżająca, mega trwała i w ogóle wszystko razem. To jest coś za coś. Także mamy tutaj naszą bohaterkę, matową szminkę firmy MAC. A tutaj mamy duplikat.
Na pierwszy rzut oka na pewno większość z Was stwierdziła, że jest to prawie to samo. To jest szminka z firmy Flormar, z serii, już Wam mówię jakiej, z serii Super Shine. Kolor 521, oczywiście jeżeli są jakieś tam szczególiki, to macie to wszystko w opisie na dole podane. Jakby porównać tak na tle mojej ładnej białej ściany te dwie szminki, to one się praktycznie nie różnią. Można by się pokusić, że ta jest jakby minimalnie jaśniejsza, taka... No ale to jest... Zobaczę, jak odda to soczewka obiektywu, bo w rzeczywistości nie ma praktycznie różnicy. Różnica, która jest faktycznie taka namacalna i można by się było przy niej upierać, to to, że ta Super Shine, jak sama nazwa wskazuje, jest o wykończeniu nie matowym, a takim lekko błyszczącym. Tu macie te dwa kolory koło siebie, MAC i Flormar. I faktycznie różnica taka, która jest widoczna, którą można było się uprzeć, to jest to, że to jest niebywały kolor o niebywałym wykończeniu, a tutaj przez ten połysk można by się było właśnie uprzeć i powiedzieć, że ta szminka jest minimalnie jaśniejsza, ale to są naprawdę bardzo, bardzo niewidoczne różnice. I z mojego doświadczenia wynika i z obserwacji, że jednak większość z nas preferuje szminki, które mają nawilżającą formułę i są lekko błyszczące niż super matowe. Oczywiście to jest kwestia trendów, kwestia jakichś prywatnych upodobań, natomiast ja osobiście na przykład na co dzień też raczej wolę szminki o kremowym wykończeniu, wolę ją zjeść i poprawić, niż żeby mi się na ustach trzymała i żeby te usta były bardzo spierzchnięte. Ale to tak w ogóle abstrahując od tematu, bo zajmujemy się tutaj porównaniem koloru. I teraz jak my ten kolor porównamy na ustach? Aha, jeszcze jedna rzecz, zanim porównamy same kolory na ustach, bo to najważniejsze. Te szminki z MACa, tak jak mówię, zmierzałam do tego, że są niebywale trwałe. Szminka z Flormaru jest kremowa, więc jest mniej trwała. Więc coś za coś, tak? Tutaj nie będę zaprzeczać, że to jest oczywiście na korzyść MACa, ale mówimy tutaj głównie o kolorach. Te szminki kosztują około 15 zł, coś takiego, nie są drogie, są bardzo fajne, mają tylko taki brzydki, stary, taki nie stary, tylko taki vintage szminkowy zapach, coś takiego Golden Rose też ma taki dziwny zapach. Natomiast te szminki kosztują 86 zł, jeżeli kupujecie w cenie regularnej. 86 zł, dokładnie. Więc no, różnica w cenie jest niebagatelna. Dobra, teraz słuchajcie, czy to się nagrywa? Nagrywa się. Sprawdzimy teraz, jak te szminki wyglądają na ustach. I robimy najpierw może MACa. Ja wam powiem, że ta szminka z MACa, nawet jak na matowe wykończenie, to jest taka bardzo kremowa w nakładaniu. Ona nie jest taka jak na przykład Ruby Woo, która jest taka bardziej sucha.
To jest pędzel, którym nakładałam przed chwilą podkład, jak się malowałam. Przejechałam nim po ustach, żeby trochę zneutralizować i żeby dać tej szmince oddać kolor lepiej. Kremowa jest równie, jak nie bardziej. Dobra, znowu mi krzywo wyszło, ale chyba jestem taka, wiecie, dzisiaj podniecona, że poniedziałek i nagrywam dla Was i wiem, że widzicie, krzywo mi wychodzi, ale to wszystko dla Was. A tak na poważnie to macie tutaj teraz Flormar. I owszem, jak się przyglądam z bliska, jest ta szminka minimalnie bardziej błyszcząca w wykończeniu niż MAC, natomiast jeżeli chodzi o kremowość, jest tak samo kremowa albo i bardziej, na korzyść tej. Natomiast jeżeli chodzi o pigmentację, no to też żeście widziały, że praktycznie nie ma między nimi różnicy w tym, jak one się nakładają. Teraz zrobimy sobie porównanie tych dwóch kolorów. I to już Wy teraz ocencie, czy jest to godny zamiennik. Moim zdaniem jak najbardziej, tym bardziej biorąc pod wzgląd cenę, która jest no niebywała. Jeżeli zależy nam na po prostu intensywnym, pięknym kolorze, którym jest Candy Yum Yum, to myślę, że śmiało możemy rozejrzeć się za szminką z firmy Flormar. I to wszystko na dzisiaj. Ta seria będzie się rozrastać, obiecuję się do niej trochę bardziej przyłożyć. Natomiast jest to dość trudne dla mnie, jest to takie trochę dla mnie wyzwanie, bo chcę, żeby te zamienniki tych kolorów były jak najbardziej oddane, a to po prostu no nie da się tak, że tak i wszystkie zamienniki są gotowe. Także jeszcze raz mam nadzieję, że Wam się podobało. Zapraszam do kciukowania, do komentowania, do subskrypcji obu moich kanałów i do następnego razu. Hej!